Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku dalej kontynuujemy tutaj tuning z naszego Jestera, więc bez przedłużania zapraszam was do odcinka, więc od razu widzowie, więc zacznijmy może pierwszy od tego, że wyciągniemy sobie naszego Jestera i od razu wam mówię, że jest to odcinek z e-transportera, którego właśnie będziemy montować do mojego Jestera, więc tak, nietknięty o dziwo, dalej, dalej nie rozwalony, ale na pewno się dzisiaj rozwali. I tak, widzowie, więc będziemy dzisiaj sobie kupować tego e-transportera. Jest to ogólnie nowa praca na 4Life. No, znaczy no już nie taka nowa, bo już ma około 3 tygodnie, miesiąc, coś takiego. Ale dla mnie nowa, bo dalej z niej niestety nie korzystałem. Właśnie dlatego chciałem sobie dzisiaj zakupić do Jestera. Wiem, że będzie mi spamić w komentarzach, że co tam przecież się do dwuosobowych to nie opłaca. Wiem o tym, ale ja powiedziałem, że robię Jestera na full tune, no to i tak to by mi było tutaj potrzebne, a przy okazji chciałem, no po prostu chciałem dla was nagrać odcinek z tego. A więc co widzowie, ja jadę na komponenty i się tam spotkamy. Dobra widzowie, a więc jestem już na tutaj komponentach całej zdrowej, o dziwo, jeszcze się nie rozwaliłem, ale to wiadomo, tak jak powiedziałem wcześniej, że się na pewno rozwalę, ale dobra, wchodzimy na komponenty i tak, od razu wchodzimy tutaj i szukamy tutaj moduł do aplikacji e-transporter. A więc teraz przeczytam wam, co tutaj pisze o nim. Moduł umożliwia otwarcie aplikacji e-transportera w twoim pojeździe. Aplikacja umożliwia ci wybór zlecenia dotyczącego odpłatnego przewozu osób. Pamiętaj, że tylko właściciel pojazdu może korzystać z aplikacji. Moduł montowany jest na stałe i nie podlega demontażowi. W tym modelu pojazdu stawka ze zleceń wynosi 75%. No ale dobra, montujemy to dalej, wydajemy kasę, ale mam właśnie tutaj e-transportera już na Jesteru. Więc co, ja wyjadę z komponentów, znajdę jakieś fajne miejsce i wam opowiem o właśnie e-transporterze. Dobra widzowie, więc jesteśmy już w jakimś odpowiednim miejscu. No i tak, Jester jest już rozwalony, bo jak tu jechałem, no to się rozwaliłem, niestety nie nagrałem tego, ale tak, wchodzimy pierwszy do auta, odpalam silnik, spuszczamy ręczny, dajemy oświetlenie, oczywiście nie mam paliwa, ale to dobra. I tak, klikamy K na klawiaturze i odpalam się moduł e-transporter. Witaj w aplikacji e-transporter, poza nami wszystko jest w zasięgu ręki. A więc tak, mamy tutaj właśnie moduł, tutaj sobie przejeżdżamy jakie chcemy. Załóżmy, że jesteśmy właśnie w Doherty, w San Fierro, więc ja wezmę sobie ten kurs, dystans to jest 9 km, szczegóły zlecenia i gościu chce, bym zawieźć go do Los Santos S, Los Santos za 150 PLN-ów, no dosyć dobra kasa, szczerze. Nie wiem, czy to już jest już po odjęciu kasy, czy nie, właśnie z tych moich 75%, ale oczywiście nie polecam wam do takich dwuosobowych auto ogólnie kupować, bo tutaj jest 75%, tak jak wam to przed chwilą czytałem. Ale tak, ja już pojawię się przy kliencie i co? Później opowiem wam, o co z tym chodzi, a przy okazji będę jechał. A więc dobra widzowie, jestem już od niej 100 metrów około i tak, trzeba powiedzieć, że oczywiście na e-transporterze nie musicie tutaj dodawać dobra, ten. Nie musicie oczywiście tutaj Jeździć naprawionym samochodem, żeby właśnie weszła ta osoba, no to musimy dać tutaj shifta. No i co? Zadowolenie klienta. Jeśli będziemy jeździć na bezdrożach, no to tak jak ja za chwilę to pokażę, bo nie ma tutaj trafy. O, tutaj akurat jest. I jazda po bezdrożach wpływa negatywnie na zadowolenie klienta. I ona coś tam mówi, bla bla bla. Nie wiadomo, nie obchodzi nas to. My po prostu jedziemy do celu i chcemy zarobić kasę. No a więc tak. Jesteśmy tutaj, o matko, jaki debil. No, jedziemy dalej. Oczywiście. Tak jak wspominałem, auto nie musi być w pełni sprawne. Oraz każde jakieś przekroczenie prędkości i na przykład zderzenia z ludźmi też dają zadowolenie klienta w dół. No ale co? Widzowie, jedziemy dalej. No szybciej
Kurwa, co on robi? Kurwo, przepuść mnie na lewy, bo ci wyjebie zaraz, kurwa, wyjebie ci.
stąd, no nie, no co tu się w ogóle dzieje? Dobra widzowie, ja podjadę gdzieś tak bliżej i dalej wam będę opowiadał. Dobra widzowie, więc troszkę już podjechaliśmy. No i tak, e-transporter mamy chyba, no właśnie na co tam. Coś tam gada, dobra, trudno z nią. Tak, no, dobra. Dobra, zapomniałem przez tych widzowie kurierów się troszkę tutaj, to co miałem powiedzieć, ale tak. Ogólnie na e-transporterze bodajże są trzy właśnie tutaj. Trzy tutaj levele. Ja jestem na pierwszym, no bo co dopiero kupiłem to pierwszy raz w sumie na każdym, na jakimś w ogóle moim samochodzie tą aplikację. No, ale tak. Nie no widzowie, co za debil to wymyślił. No nie wiem, nie wiem. Jakby coś wiadomo też, cena zależy od zadowolenia klienta. Ja tutaj jadę bardziej tak, żeby troszkę było śmiesznie pod odcinek, ale no lepiej jedźcie widzowie tak normalnie, nie przesadzając z tą prędkością i żebyście uważali, żeby właśnie ta cena była lepsza. Ale tak, mamy już około no prawie 2 km. Już mamy 1,5, no bo ja tutaj też <laughs> jadę szybko uliczkami. Oczywiście, jak najlepiej, szczerze, polecam wam tutaj Shaftera, albo DSDR, albo zwykłego. No i chyba Sultana, no bo jest to jedno z najlepszych według mnie aut czteroosobowych, które ma jedno z najlepszych przyspieszeń w grze, a dokładnie drugie, bo najszybszym właśnie samochodem w grze jest tutaj Turismo, które ma przyspieszenie. Tutaj troszkę po bezdrożach, żeby to jakoś nie trwało za długo. No ale tak. Dojeżdżamy tutaj, gdzie ona chciała. No i ja sam widzowie nie wiem, więc będę tak. Więc wjeżdżamy tutaj w to kółko.
I co? Naciskamy K. Zakończ tutaj. Dostajemy 146 golda. No i co? 4 minuty i 54 sekundy trwało to zlecenie. Ja biorę następne zlecenie. W ogóle widzę, patrz, jak jestem bogaty. Kupiłem sobie ostatnio nowe auto, nie? Kurde, jest Giga Cox. Tutaj ma takie, kurde, żółta strzała, nie? Tu ma takie ten, felusie, nie? A dobra, teraz przejdźmy do rzeczywistości. Wchodzimy do naszego Jestera. Nie wiem, czy z nim kasiłem. A nie, wszystko zostawiłem, więc tak. Otwieramy K. I tutaj jest Los Santos Glen Park 200 za 118. Tutaj do Bone County, więc weźmiemy sobie to. Ja idę do klienta i przejadę tą trasę w sumie sam, by was nie zanudzać. No i co? Zabiorę ją, odwiozę na miejsce i się wtedy z wami zobaczę. Dobra, widzowie, jesteśmy już na tym zadupiu. Przed chwilą się właśnie wrąbałem na jakieś 13 <laughs> punktów tutaj, procent zadowolenia, bo myślałem, że skrócę sobie drogę, no ale musiałem jednak się zawracać. O, ty stówkę, dobra, ale biedak, nie? No. Biorę następne zlecenie i powiem wam, czy ta praca się tak naprawdę opłaca, czy nie. Jak mam tu powiedzieć, widzowie, ja to jestem jednak najlepszy Uber. Widzicie, tutaj sam mam klienta, a tu se tankuję, bo mi paliwa brakło w ogóle. No dobra, tyle będzie, jadę tam zawieźć i się widzimy. Dobra, widzowie, dojeżdżamy już, nie? O dziwo, udało mi się bardzo dobrze zrobić tą trasę, bo mam 99 punktów zadowolenia. Jakimś najlepszym Uberem nie zostanę, ale tutaj sobie skrócę drogę i tak driftem wejdę. Prawie mi wyszło. No ale tak. Oddajemy 79. No i szczerze wam powiem, że ta praca naprawdę się opłaca. Warto, ale no tak jak mówiłem, nie do aut dwuosobowych, tylko do czteroosobowych właśnie. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia. Cześć!